Jak spowodować, żeby Wasze ubrania posłużyły Wam długie lata? Zakup dobrej jakości ubrania, marynarki, garnituru, spodni bywa sporym wydatkiem. W związku z tym oczywiste jest, że chcemy, żeby te rzeczy posłużyły nam dłużej. Jak to zrobić? Po pierwsze i najważniejsze, rotacja, rotacja i jeszcze raz rotacja. Jeżeli będziecie nosić swój garnitur albo swoją marynarkę codziennie, ona będzie zapocona, nie będzie miała czasu, żeby wyschnąć, żeby włókna się rozprostowały, bardzo szybko doprowadzicie ją do absolutnej ruiny. Dlatego jeżeli macie taki tryb życia, że musicie codziennie chodzić w marynarce albo w garniturze, to moim zdaniem powinniście mieć ich w szafie przynajmniej 3 i 4, po to, żeby jednego dnia założyć i dać przynajmniej 2 dni temu ubraniu na odpoczynek. Numer 2. Odpowiednia przestrzeń w szafie. Ubrania powinny mieć trochę miejsca po to, żeby powietrze mogło tam docierać, właśnie żeby mogło wyschnąć, żeby się mogło odprostować. Jeżeli wszystko ściśniecie, taką zapoconą marynarkę włożycie do szafy, no niestety nic dobrego się nie stanie, możecie tylko pogorszyć sprawę, ona nie odpocznie, nie stanie się to wszystko, o czym mówiłem wcześniej. Pranie. Naprawdę, patrzcie na to, co jest napisane na metkach, ponieważ metki są napisane przez producentów, którzy mają wiedzę materiałową. Oni wiedzą, że jeżeli jest napisane koszulę prać w 30 stopniach, Wam się to może wydawać, że to jest za zimno, ale to ma sens. Niska temperatura pomaga wielu tkaninom dłużej wyglądać dobrze i jak nowe. A w Macaroni Tomato trwa przecena. Jesteśmy już na minus 30%, dlatego pamiętajcie, trzeba się śpieszyć, bo rozmiarówka bardzo szybko znika. Link znajdziecie w bio.